Siema, maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku z budowy, z przeróbki i z kombinacji alpejskich. <laughs> Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Ja sobie tutaj przymknę delikatnie drzwi, uchylę delikatnie okno, bo troszeczkę jest gorąco dzisiaj. No i tak, ale ma być burza. Czy miała być? O, o osiemnastej, dziewiętnastej? Może się uda. Nie, trochę popada, bo mi kurde pomidorki więdną. Dobra, taki żart fajny. Eee, co dzisiaj? Tory. Będziemy jechać tor do końca tam, w lewo, pod cały tunel. Eee, oczywiście na cały czas tą samą szerokość, jedną i tylko i prawilną, wyłączną szerokość. Czyli wszystko będzie już wiadomo, pod kurka wodna skubana w mordę, w pióra o taką szerokość. <clears throat> Tak, tutaj jest wszystko ok, tu jest wszystko ok. Yy, tylko tu się rozjechało trochę, czekajcie, odsunę. O, tutaj się trochę rozjechało, więc trzeba będzie zwęzić. O, tu jest za szeroko, chociaż może być delikatnie, nic się chyba z tym nie stanie. Nie, to trzeba będzie zwęzić. Nie ma bata, trzeba zwęzić. Także co? Plasticzki już mogę układać, zwęzić już trzeba będzie od momentu tego, bo tu się już przycina w tym miejscu, jak widać. Więc ja sobie już tutaj plasticzki poukładam, żeby sobie siedziały, bo będzie na pewno kilka potrzebnych, na pewno dziesięć, siedem, pięć, jakoś tak, to na sto procent. Na sto procent. Odsunąć? No dobra. Tak to będzie wyglądać. Słuchajcie, jeszcze wam odsunę. O, tak to będzie wyglądać, czyli plastyczki sobie na razie układam tutaj, bo one i tak zaraz pójdą dalej na tory. No i co dalej? Może jednak przysunę, bo ten kadr jakiś taki dziwniusi. Nic tam nie widzicie pod spodem, zobaczcie. O, teraz będziecie widzieć przy okazji pewnie mnie, jak będę układał. <clears throat> Zrobię łyka wody. Ok. No. Dobra. Czysta woda, urody doda. To akurat nie jest czysta, bo z witaminami, dlatego brązowa. I nie jest też to piwo, bo nie piję. Żeby nie było. Eee, więc to.
Wsuweczki trzeba sobie jeszcze przygotować, prawda? O, tutaj sobie wsuweczki, wsuweczki wziąłem razem z podkładami jeszcze dodatkowymi, bo tu trzeba będzie powciskać jeszcze podkłady pomiędzy. Tu brakuje, tu brakuje, tu brakuje. I to jest oczywiście delikatnie, widzę, że coś tu zjechało delikatnie. O, teraz by było dobrze. O, tutaj coś się właśnie roztegowało, bo tutaj nie ma gwózdka. Eee, co do gwózdków. A, cążki jeszcze, żeby sobie znowu palców nie po, nie pourywać, jak to się mówi. Eee, więc tak, tutaj brakuje jednego, więc go tutaj wcisnę, bo on tutaj będzie robił za... Opa. Żeby ten łuk tutaj działał cały czas. Ok, teraz będzie ok, teraz działa spoko. Eee, dobra. Eee, jak wyglądają tunele, wiecie, tak? Takie. I też wiecie, że w stylodur będą trochę wchodzić. I jak wyglądać będzie most, też wiecie. Czyli będzie z takich kawałków, że będzie wszystko widać tutaj, jak będzie sobie lokomotywa jeździć pomiędzy. I są takie cztery. No i oczywiście dwa końce tunelów. A dlaczego są tunele tutaj z takim, w takim profilu? Bo tu wejdzie, e, już wam pokazuję, na wjeździe mamy tunel i na wjeździe wejdzie jedna brameczka. Tutaj będzie. Oczywiście ona jest dopasowana pod szerokość. O, w ten sposób. Wejdzie jedna brameczka i będzie robić za wiadomo co, nie? I dlatego tak to wykombinowałem, że jedna ta brameczka może sobie tutaj śmiało wejść i robić ładnie trakcję. W środku rozpoczynać tunelową trakcję. Także tak to będzie wyglądać. Już z tym nie będę nic kombinował. Żeby to się fajnie rozpoczęło. Zabiorę sobie tą skarpę stąd, bo będzie mnie denerwować, już to widzę. Ją przesunę z powrotem do tyłu. Eee, dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Co dorobiłem sobie przez ten czas, jak tak siedzę, siedzę i rozmyślam, siedzę, myślę i myślę. Widzę i widzę, myślę i myślę. Dorobiłem ten oto tor. Pod sprawdzenie, jakby to wyglądało. No i powiem Wam szczerze, że łuk jest trochę mocny, strasznie mocny tu jest ten łuk. No taka nie dziewięćdziesiątka, ale tak delikatnie więcej. No i się zastanawiam, czy właśnie go nie zlikwidować, ale potrzebuję tego toru tutaj, całego, tego wjazdu. No i chcę go tutaj zostawić w ten sposób, jak widać. Bo jeden musi tutaj być, a mianowicie na wagony. Jakieś takie dodatkowe, zastępcze, jak trzeba będzie coś tutaj zjechać, to trzeba będzie go tutaj postawić. Co jeszcze? Tutaj trzeba będzie jeszcze korek podłożyć i tu oczywiście po całości też. Tam pod spodem już podkleiłem, jak widać, po całości korek.
I też jest taki motyw ciekawy, bo tu będzie lekko pod górkę, więc będzie jeszcze podłożone. Ewentualnie, jak nie będzie pod górkę, to tutaj w tym miejscu, zobaczcie, tutaj bym musiał zrobić lekko pod górkę. Jak nie będzie lekko pod górkę, to tu obniżę tą belkę i wyrównam sobie tory do tych torów. I chyba tak będzie najlepiej. Wtedy tu będzie lekko z górki, ale to nie szkodzi, jak tu będzie lekko z górki. To dosłownie będzie lekki spadek dwa milimetry, trzy milimetry w dół po podłożeniu korka, więc podoba mi się ta opcja, bo to jest odkręcalne, mam od, od spodu dwie śruby, tylko dwa wkręty i ciach, ciach i gotowe, nie? Lekko obniżyć i przykręcić na nowo tą deseczkę i powinno być ok. Więc co z dniem dzisiejszym? Z dniem dzisiejszym taka właśnie opcja. Spróbujemy sobie, ja sobie spróbuję w sumie te tory tutaj wszystkie położyć teraz. Nie ukrywam, że mam pod spodem tutaj dwa, cztery, sześć już ustawionych takich konkretnych i chcę to zrobić ze starych torów. Ten most pod spodem. Nowe mam te, o takie brązowe fleischmannowe, ale one są za sztywne i ich ładnie włóknie ułożę. Więc to wykopałem, wykopałem stare mini trixowe. O takie. I one są, widzicie, patrzcie, luźne jak kuma w majtach. I te dwa będą główne, a ten trzeba przeciąć, bo jest lekko już napoczęty tutaj i trzeba go przeciąć i jeszcze do, jak to się mówi, dokoptować, dołożyć. A jak tam znacie te języki nasze polskie, to wiecie, że jest tego trzysta rodzajów tych słów, powtórzeń i wszystkiego. No trzeba będzie go na pół, go przeciąć ładnie i go dołożyć, dołożyć pomiędzy. Więc co teraz? Teraz następuje losowanie multilotka, żartuję. Teraz następuje przyło-, przyłożenie i przymierzenie tych torów tutaj. To, że tutaj brakuje trochę podkładów, to nie szkodzi, ja sobie je dołożę. Nawet mi to nie parzy, nie ziębi, tylko lepiej do przodu. Yy, cały czas do przodu, jak to mówią.
Coś tu się, kurde, zahaczyło. Delikatnie. O, dobra. Nie mogłem toru przestawić. Ok. Ja sobie go teraz przyczepię na parę gwózdków tam pod spodem. Jak nie widać, to zaraz będzie widać. Dajcie sekundę.
A w lewo bardziej nie przesunę, sorka. Momencik. Tu już jesteśmy w tym miejscu. Yy, dobra, mała przerwa. Ja tutaj to rozłożę sobie statyw. Dajcie sekundę. No i po krótkiej przerwie wróciłem. Jestem, tak. Statyw tutaj tylko poprawię jeszcze. No i tak to będzie tutaj wyglądać. Niestety tor muszę najpierw położyć, żeby potem przymierzyć tą tylną ścianę tej góry całej, która tutaj będzie dosłownie stykać się z tym kawałkiem korka z drugiej strony. Taki styrodur będzie cały włożony. I tu będzie zachodził delikatnie na górę i będą stały te fajne bloki, nie? O te, zobaczcie, w ten sposób będą stały. <clears throat> W ten sposób, przepraszam. Zaraz przy torze, tak żeby mógł pociąg przejeżdżać, nie? I tu będzie stało ich cztery. I będzie wszystko widać w środku, co się dzieje, nie? O, w ten sposób. Raz, dwa, trzy i czwarty na końcu. Także będzie widać, jak lokomotywa sobie śmiga, jak sobie jedzie. I co miałem zrobić? Miałem zrobić tak. Miałem te gwózdki już na stałe poprzyczepiać z tej strony. Dajcie sekundę. Muszę je tu powciskać, bo one muszą być tu wciśnięte. Bo ja chciałem teraz wziąć wagon i sobie go puścić tu na zakręcie. Oczywiście najdłuższy, jaki mam, to będą wagony D B, D B, tak, D B wagony. Teraz tak, tutaj musi być lekko zakręcone z prostego na skręt od razu. I tam też. Dobra, plastiki, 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 jak myszka Miki. Ok, jest jeden. I to oczywiście można delikatnie podsunąć. Jest drugi. On już tu trzyma. I trzeci wchodzi. O, ciach. Już można powoli równać do tunelu. Czyli w ten sposób.
Ale jak jest taki właśnie, to tak może być. No i tu teraz przyjdą podkłady pod spód, zaszutruję, bo ta strona nie będzie wyciągana. Aczkolwiek mógłbym zrobić ją wyciąganą, bo jak przyjdzie co do diagnostyki pieca, to mógłbym to odkręcić, nie? <laughs> Także zobaczymy, czy tutaj czasami dremelkiem nie, lekko nie, nie przepiłuję i po prostu <clears throat> nie będzie to wychodzić. Cieniutką warstwę zrobię, żeby nie kombinować i powinno być ok. No i tutaj go trzeba szczepić. Ostatecznie ten jeden tor. Czekajcie, odsunę. O. Tutaj trzeba szczepić ostatecznie ten jeden tor na razie i przyczepić jeszcze drugi. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, bo nie chcę za dużo kombinować dzisiaj, bo już się tu kurde znowu gotuje. Jakieś takie ciśnienie skoczyło. Hardkorowe. Coś ta pogoda szaleje normalnie, szaleje. O. I tutaj i ten tunel musi być, wiecie, taki, on jest lek, lekkim zakrętem będzie robiony, więc to też nie będzie proste, żeby go tutaj zbudować idealnie. Wiecie, jak przyjdą ściany tu z tej strony, równo do tego, no tu musi być jakaś odległość, nie? Dlatego widzicie, tak na razie podejrzewam, tu jest trochę za blisko, mógłbym to przy, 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 przesunąć bardziej do mnie. Tu jest za blisko z tej strony, a pazurami, ja pierdykam. Pazury zabolały. O, gdzieś tak powinno być, jak widzę. Z tamtej strony. Dobrze. O, tak jakoś. Tu gdzieś było. Co dwa otwory. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Dobra. Ja mówię o tych dużych, bo są małe pomiędzy przy sobie i yy, bardziej na, odległo-, na, na odległościach następne. I tu brakuje jednego, bo mi zakręt już ściaśnia. Tutaj.
O! Teraz by było dobrze. Teraz mogę wagonem sprawdzić, jak to pojedzie. Zaraz go tu ustawię. Zaraz go tu ustawię i zobaczymy, jak on się tu będzie poruszał. Idealnie. Nie, coś tu. A, tu jest proste. Tak jak mówiłem, tu jest proste i przejazd na drugą stronę. I tu trzeba... Jest wszystko ok. A podkładów nie ma, to dlatego może. Tak. Dlatego się wydawało, że jakby tu wjeżdżał w taki rów. A tu podkładów po prostu nie ma. Zjeżdża stąd? Nie, no stoi tu. Stoi. Tu. Stoi. Dobra, fajnie. Jest ok. Taki tylko jest jakby, jakby ten. Dobra, jest dobrze. Jest jakby taki, taki miraż, jak to się mówi, że, że źle coś jedzie, a jednak jedzie dobrze. No oczywiście tu będę musiał też wyprostować już z tej strony, no bo tu przyjdą te wygibasy takie. To do wskakiwania składów na tory, jak się gdzieś tu wywali po drodze. Przy przypadku mostu to pewnie, znaczy w przypadku tunelu pewnie w tunelu, zobaczymy. No, mam nadzieję, że nie, bo tory są flexowe, długie, to nie powinno się nic wywalać. Tak, i od teraz tak, od tego momentu wiem, że przyjdzie flex i on sięga do końca, widzicie? Aż tutaj do końca, więc będę musiał najpierw te tory, znaczy najpierw tego flexa ładnie dociąć, a te tory równo przykleić z tamtymi. Ja tak naprawdę to muszę je e, połączyć, co nie? Tutaj końcóweczkami. No i to też obniżę zaraz, także to na spokojnie. Dobra, ja uciekam, bo się już gotuję i to by było chyba na razie na tyle. A w następnym odcinku oczywiście zrobię tak, że już sobie coś puścimy i powinno być ok. No. Także tak by to wyglądało. No a do portu, a jeszcze miałem taką właśnie wiadomość. Do portu mam na razie dwie lokomotywy, trzy w sumie, o, starą taką D B, e, V setkę. No i na razie małego Fleischmanna Piccolo. Nie wiem, jaki to był model lokomotywy. Muszę popatrzeć, bo tak na nie spoglądam. A w następnym odcinku chyba sobie zrobimy taką opcję, ale nie jestem pewien. Zobaczymy, może wrzucę dekoder do tego pierdół, do tego popierdółka małego, bo mam jeden wolny. No i powinien chyba działać jak trzeba wtedy. Dobra, także co, ja na dzisiaj dam sobie spokój, bo to już, już zaraz, kurde, zacznę gotować. Już ze mnie leci już koszulka mokra.
I widzimy się w kolejnym. Tyle, ile dzisiaj zrobiłem, to jest taki, wiecie, mały kawałek, a zajmuje to jednak, kurde, ponad godzinę. Także wiecie, żeby to ustawić, ułożyć, przekombinować. Jest jak po oczach daje mi ta lampka. To była lepsza opcja jednak. No i lepiej widać trochę bardziej. Dla mnie bynajmniej. No dobra, także co? Tak wygląda to tak jak teraz. Pouskładane i tak już będzie do końca. Nic już nie, raczej nie będę zmieniał, nie mam zamiaru. Także widzimy się w kolejnym odcinku, bo ja się zagotuję. <laughs> Dobra, co mam zrobione? Poszło stąd, pod spód, dookoła. No i tam, i tam dzisiaj połączę, to obniżę sobie zaraz poza odcinkiem. Także co, trzymajcie się, na razie. Do następnego. Taki zwykły, najzwyklejszy odcinek z torów. Trzymka.